Cześć i cześć, jestem keczapmajorPL, witam was w kolejnym odcinku z FNAFa. Dzisiaj mamy do przejścia oczywiście piątą noc, może nawet i szóstą, gdyż mam dosyć dużo czasu na nagrania. Tyle, że nadal niestety ograniczonego, więc no, będę musiał się trochę sprężać, ale ważne, że jest go dużo. Dzisiaj piąta noc, może i szósta. A i jeszcze jedno, te dwie opcje się nie pojawiają dopóki... Ta opcja się nie pojawia, dopóki się nie przejdzie piątej nocy, ale już przeszedłem grę, więc no... Mi się pojawiło oraz przeszedłem to i mi się pojawił Custom Night, ale jak przejdę Custom Night, to będę miał tutaj trzecią gwiazdkę, więc nie sugerujcie się tym, że będziecie myśleli, że przeszedłem grę, jestem jakiś taki, że dam radę na start wygrać to piątą <laughs> noc. Nie, ja jestem lamo, więc no dobra, bez zbędnego przedłużania zacznę. Okej. Taktyka jest taka, że patrzę się na, ym, na Freddy'ego i na Foxy'ego na zmianę. Szczerze mówiąc, mógłbym to pominąć, bo to jest tylko jakiś taki, takie, takie wrzeszczenie na mnie. Z jakiegoś animatronika to blablabla. Więc pomijam to, nie chcę wam zepsuć uszu. Już ten wychodzi. Łożysz, ja pierdzielę. Może pierwszy raz Foxy, chociaż nie, chyba wyszedł już. Ale nie pamiętam, szczerze mówiąc, więc... No cóż. Patrzę się tylko na te dwie kamery. Jak coś, to zamykam to, jak Foxy biegnie. I patrzę się wtedy na tą kamerę, o. Freddy się ruszył, ale on nadal tam będzie siedział, chociaż jest trochę zbulwersowany chyba, jak ma taką minę, w sensie, że tak się poruszy w stronę kamery. Nie wiem, czy przypadkiem wszystkie animatroniki tego nie mogą zrobić. Ale zaobserwowałem to tylko u Freddy'ego, więc... Dobra, Chica jest w kuchni, przynajmniej przez chwilę była. Nie wiem, czy ja oszczędzam energię, nieważne, ale...
Się boję, że nie dam rady. Muszę mieć pięćdziesiąt minimum procent, żeby... W sensie procent baterii, żeby dać radę to przejść dlatego, bo... No wiadomo, no. Inaczej tego nie da rady, bo to jest chyba przyspieszone, że tak nawala szybciej ten prąd. Jakby naprawdę nie mógł wziąć tego akumulatora z samochodu chociażby, albo agregata spalić. Która nawet tam dewastuje już. Więc mogę tylko jedno drzwi sprawdzać. Dobra, już muszę dwa. Tego co wiem, jak się nie wyłączy jednego z dwóch drzwi, to wtedy automatycznie się wyłącza, ale jak będę wyłączyć, to chyba się wtedy lepiej oszczędza prąd. Ten przyszedł. A nie było, gdyby on teraz... No Jezus Marian, dobra. Dobra, bałem się, że on jest. Jak on przejdzie nawet tu, to będzie mi łatwiej trochę, ale on wiadomo, będzie już coraz bliżej. Więc nie mogę do tego dopuścić. Słyszałem jakiś śmiech dziwny. Taki przytłumiony, ale Freddy się nie rusza, to znaczy, że to nie on. Gorzej, jeżeli to będzie jakiś nowy animatronik, o którym nie, którego nie znam. A na serio tego nie ogarnę, bo ja naprawdę słyszałem taki przytłumiony śmiech. Mam... O, jest! O, jak idealnie poszło czterdzieści... Kurwa. czterdzieści... No i wlezie mi. Jak nałożę kamerę. Zresztą się wyłączę telefon, bo zapomniałem. A teraz niech mi wyjebią na twarz, ale nie chcę się na to patrzeć nawet. O. Okej. Walił mi on na twarz. I zostałem wsadzony do tego gówna. A, wyciszyłem sobie jeszcze słuchawki, żeby nie słyszeć, dobra. To tak. Będziecie widzieli teraz tą próbę oraz ostatnią, jeżeli mi się teraz nie uda. Ech. Czyli ostatnia, czyli ta udana próba.
Oj shit. Kurna, dobrze, że już słyszałem. Ej, teraz przetestuję, czy będzie słychać oddech. Ona stoi teraz przede mną na bank, bo wyłączyła tamto. O, było właśnie to słychać właśnie, o tym mówiłem. Co było słychać właśnie. O kurwa! Mówiłem, było to słychać. O Jezus Mariana. Czyli tego akurat nie wytnę tej próby, ale akurat to było słychać, co, o czym ja mówiłem. Że Chica wydaje taki dźwięk. Żaden inny animatronik, żadnego innego jeszcze tego nie zauważyłem. Widzieliście, że to była Chica, więc no. Chyba nawet jak pooglądacie jakieś teorie, to też zobaczycie, tylko ona to robi. Więc dobra, akurat tego zbytnio nie będę wycinać. Jak? Dobra. Może uda się. Shit, kurwa! Nałożyłem to gówno. Ja coś czuję zawsze, że widzę coś tutaj w tym. Też mam takie, takie uczucie, że tam jest coś w tym. Wypierdzielaj. No i mam jeden procent baterii, no. Ja mi mówiłem. No i teraz trzeba myśleć, że się uda. No i krótsza. No i kurwa masz lipa, no. Bo oni mi zjadł baterię, no. Jak można tak grać? trzydzieści już procent, trzydzieści procent, trzydzieści minut nagrania mam. O, dobra. Się nie uda, bo... Ja i zaraz tą grę. Ja tą grę zaraz usunę z dysku. Jak przejdę tą grę, to ja z automatu usunę z dysku, bo ja nie mogę, no. Dobra, nie, nie da się tego przejść. Jest czwarta noc. Czwarta godzina, czy miałem no zamiast godzina czwarta A M. A mam dwa procent baterii, no. Tego się nie da, no. Wyłączam grę. Escape. Może. Bo może, ale...
Długa wersja. Co? Łach, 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 spierdalaj. On zawsze tu jest. Chociaż coś czuję, że nie, on mi wyskoczy na twarz. Kurwa! A było tak blisko. Bliżej już nie mogło być. Szczerze mówiąc, jak będę miał trzecią godzinę, to myślę, że sobie właśnie tak przeoszczędzę między innymi. I będę go tam zatrzymywać w głównym, głównej sali. Nie wiem, czy to obiadowa, czy to po prostu sali, tam gdzie dzieci siedzą i jedzą oraz się dobrze bawią. Bo nie, czy się to sobie siedzą na scenie. Oczywiście defaultowo. Bo tak to oni wchodzą i próbują dojść do mnie, żeby mnie zabić. Wsadzić do tego kostiumu. Tutaj pokazuję obrazek. Za właśnie pierwszą noc, no godzinę. Nie myl się. A dobra, jest on. Nie ma go już tu.
Weź mi drugo. Dobra, już na serio, poszła już. Jest dobra druga. Dobra, Foxy już wyszedł. Myślę, że nie wyszedł, tylko wychylił główkę. Dobra, jest trzecia, więc czas trochę poprzyoszczędzę baterii. Tylko nie oszczędzam jej, gdyż tutaj mam tą głupią panią. Dobra, on poszedł. Już do kolejnego? Bałem się, że do kolejnego co przeszedł. Ale oczywiście to był zamierzony efekt, żeby on był tutaj w danger... W, w Dining area. Nie wiem, jak to się czyta poprawnie. Jak kogoś obraził mój angielski, to przepraszam. Zrobiłem to, żeby iść bliżej. Do klikania oczywiście. Nie, żeby on miał bliżej.
Dobra, jest czwarta godzina, mam pięćdziesiąt sześć procent baterii. Ta przyszła. O nie, shit. Mrówki. Oczywiście nie mrówki w sensie, że y, u mnie gdzieś do pokoju weszły. W sensie tego we FNAFie. Tylko chodziło o to, że mrówki te na kamerze, te co były takie, takie kreski. Serio muszę już zacząć oszczędzać. Wiem, że jak Foxy wyjdzie, to coś tam chyba będzie bić baterię. Jeżeli zobaczy za zamknięte drzwi. Bo skopie mi kawałek energii. Dobra, jest piąta nocy, mam dziewięć procent baterii. Wychodź pan stamtąd! Ile żeś tam będziesz pan stał? Teraz pierdolił stamtąd. Dobra, on jeszcze tu nie poszedł. Dobra, nie da rady, dobra. Ja będę tak przez chwilę. Dobra, mam zero procent baterii, więc to jest zamierzony efekt. Ono nie przyjdzie mi. Dobra, to kolejna raz dłuższa wersja. Już nie, taka pośrednia. Siema. Jest! O kurwa!
Mike Smith. Na szósty dzisiaj jest postacią. Dostałem sto dwadzieścia dolarów wypłaty. O nie, powinienem dostać minimum dwa tysiące dolców. Freddy's in Enterprise. Dobra, nie, dość, dość, dość. Muszę jeszcze to zmontować, jasny gwint. Godzinę materiałów z FNAFa, pora, ponad godzinę, nawet dwie minuty. Dobra, ja wychodzę z FNAFa, ja pierdolę, ale to była katorga. O! Teraz macie coś oczywiście wklejone. O. Teraz. Łojacie, ale to było trudne. Pewnie macie jakiś półgodzinny materiał z FNAFa, bo widzicie moje końcowe faile. Coś tak czuję, że tak zmontuję. Macie pewnie teraz gdzieś napis, czy tak się stało, czy nie. W sumie nawet wiecie o tym. Jeśli nie będzie tego napisu, napiszcie w komentarzu, czy grać w szóstą noc oczywiście oraz Custom Night. Jest, w końcu się nie pomyliłem. Z FNAFa jedynki, bo widzieliście, jakie to było trudne dla mnie. To była katorga, ja mam godzinę i trzy minuty FNAFa ponad do zmontowania. Bożeż ja cię. Dobra, to koniec dzisiejszego materiału. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeżeli tak, to oczywiście dajcie łapkę w górę. Zasubskrybujcie, gdyż chyba niewiele zostało do zdobycia pięćdziesięciu subskrypcji. Ja już mówię, ile zostało. Mam czterdzieści cztery subskrypcje, więc zostało zaledwie sześć subów, żeby dobić pięćdziesięciu. Mam nadzieję, że to się oczywiście uda i no cóż, no. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!